Podskoki, taniec i spora dawka ruchu. Tym właśnie jest zumba. Tu nikt nie patrzy na kroki, bo liczy się dobra zabawa, ale nie to jest tylko celem.
Jest to na pewno przyjemne z pożytecznym, ponieważ cel jest bardzo szczytny. Jest to pomoc drugiemu człowiekowi, w tym momencie młodemu człowiekowi choremu, Damianowi. No i powiem szczerze, przy tej okazji, pytając się właśnie uczestników, powiedzieli, że przede wszystkim przyjemność i jeszcze raz przyjemność, a dodatkowo właśnie to jest ten cel szczytny, jakim jest pomoc.
Żeby zorganizować taki maraton, wystarczą tylko dobre chęci.
Stworzyłyśmy najpierw fanpage'a na Facebooku, żeby zobaczyć, czy to się przyjmie. Okazało się, że spore zainteresowanie było i stwierdziliśmy, czemu nie. I uderzamy do burmistrza, uderzamy do sponsorów i udało się. Każdy z uczestników płaci symboliczną cegiełkę, bądź widownia też płaci symboliczne cegiełki. Zgromadzone pieniądze przelewamy przez daną fundację na konto tego chorego dziecka.
Bardzo fajny pomysł, bardzo nam się podoba. Byliśmy zdziwieni w ogóle, w szoku, jak przyszły do nas panie i zaproponowały, zapytały się, czy możemy wziąć udział, czy zgodzimy się, żeby nam można było pomóc. Byliśmy bardzo zdziwieni, bardzo w szoku. No i to jest bardzo fajna inicjatywa. Nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tyle osób i mieliśmy cały czas obawy i razem z organizatorami, z, z resztą, czy, kto, czy przyjdą ludzie, czy, czy zapiszą się. Do końca nie było wiadomo, ile ludzi przyjdzie i ile będzie chciało nam pomóc. Bardzo jesteśmy zdziwieni i zaskoczeni mile, <laughs> oczywiście.
Mimo że więcej przyszło pań, zumba jest sportem dla wszystkich.
Taki stereotyp mi się wydaje, że jednak zumba, bo to taniec, to jednak dziewczyny, ale jak widzimy, coraz to więcej panów przychodzi. Ja myślę, że to się będzie zmieniało.
Korzyści zumby jest naprawdę wiele.
Przede wszystkim człowiek się rusza. Jeżeli ktoś ma troszeczkę poczucia rytmu, no to spokojnie może w tym brać udział. No poza tym nawiązujemy nowe przyjaźnie, znajomości. No i też, tak jak mówię, możemy pomóc w taki sposób.
No daje dużo energii, można się tak wyluzować, ostresować, przestać myśleć o wszystkich problemach.
Zumba wciąga. Niektórzy uczestnicy urządzają własne spotkania.
Urządzamy sobie u koleżanki czasem takie wieczorki, że ona ma sprzęt i zbieramy się w pięć osób i tańczymy przed telewizorem, jak mamy mało.
Zawadczański maraton zumby przyciągnął ponad sto osób, które mogły przynieść uśmiech na twarzy Damiana.
W końcu będziemy mieli pieniądze na, na mi, moje leczenie, na te wszystkie wyjazdy. I poza tym jest fajnie.
I tu sprawdza się przysłowie, że sport przynosi zdrowie.